Przepraszam na chwilę.
Nie cierpię, gdy to robi.
A gdybym ci powiedział, że Republika jest pod kontrolą lordów Sithów?
Że jest za mało Jedi, by obronić Republikę. Są strażnikami pokoju, nie żołnierzami.
Jesteś najbardziej utalentowanym Jedi.
Nie jesteś wszechmocny.
Ale będę.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Klonów wojna zaczęła się.
Co ty wyprawiasz? A ty dokąd?